Not really, 'cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her.
Elo mordeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Darknesik, a dzisiaj pogramy sobie w CSGO. Dzisiaj na najtrudniejszych botach, a potem może sobie jeszcze do multiplayer przejdziemy. Się jeszcze zobaczy. I chwila ciszy, chwila czekania, którą może zrobimy sobie, przerwiemy krótkim cięciem. A więc gramy. Może najpierw zaczniemy sobie antyterrorystami. O, jest coś takiego. Ostatni update CS-a. Zupdate'owałem w końcu. Wiem. Starą wersję. Trochę. O nie. To bo to są jakieś głupie. Albo mi po prostu dobrze dzisiaj idzie. A ja sobie z ludźmi zagramy niedługo. Muzykę zmieniłem. Nie wiem dlaczego, ta jest gorsza. Jeśli odcinek jakiś się spodoba, to zostaw łapkę w górę, a jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj mój kanał i pieprznij dzwoneczek, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmikami. Może tak to powiem. O, nie sobie to. Bardzo fajny, ładny skin. Tak samo. Karambicik też. No, bomba. Może my jej popilnujemy. Dzisiaj już nagram jakieś 5 odcinków na zapas, ponieważ jutro idę do kolegi. A nie będzie to. Co weźmiemy snajpereczkę. Tak mówiłem. Nie mam za bardzo w sumie nic do mówienia. Po prostu sobie nagrywam.
Odcineczek z CS-a mi się tak trochę zachciało grać i też coś nagrać. Też nagrywać trochę mi się zachciało, a obiecałem nagrywać regularnie, to tak teraz jest. Ale wczoraj nie było odcineczka, za co bardzo serdecznie przepraszam, ale kurde. Musiałem się wczoraj uczyć i tak wyszło, że nie mogłem nagrać. Dobra, w sumie walić ich. Idziemy rozbroić bombę. A ona jest na A, nie na A. No dobra. Wszystko wyjaśnię, dlaczego tam są. Ale parkour normalnie jak w Asasynie. I Asasyna w sumie też dzisiaj nagram i tam nie wiem, z 3 odcineczki farminga. Kurde. Serio. Nowe sobie weźmiemy. A jak czasami nie będę coś mówić, to bardzo za to serdecznie przepraszam, bo miał moją snajpę. No to świetnie. No. Ściągnięty. Gram swoimi botami, bo tak się da. Jest. Wygrana tej rundy przynajmniej. 3-1. Nie wiem, czy w tym odcinku zdążymy sobie zakończyć cały meczyk. Jak nie, to nie wiem w sumie. No raczej na pewno w sumie zakończę. Dragon Lore, ten się może pochwalić. AWP Dragon Lore.
Jestem też jakimś wybitnym graczem w CS-a. Ło! Co to było? Haja, gin. Ale się staram. Dzisiaj na pewno będzie jeszcze Assassin, to w sumie nie wiem, czy będzie dzisiaj na pewno, ale wiem, że Farming Simulator na pewno będzie, już paczkę modów zgromadziłem. Też nie wiem, czy dzisiaj będzie, czy też jutro, ale na pewno nagram. O, wygraliśmy. O nie, nie wiem, co ja wziąłem w ogóle. Nemesis. Tak się nazywa ten skin. MP7, tak? Wziąłem M4A1, ale okej. No. Nie ma tu nikogo. Na A, tak? A więc pójdziemy sobie na A. Jak na A, to na A. O, tutaj też coś jest. W sumie to pierwszy raz gram na tej mapie, więc mogę trochę jej nie ogarniać. Dobra, zdefuzują! Ale to ich pozabijam, przynajmniej się postaram. Ale to jest zbyt łatwe, żeby mogło być prawdziwe. Dobra, może jednak nie. W sumie. Którzy jesteśmy? Killi mamy 10, asyst mamy, nie wiem, w sumie ile, nie zdążyłem przeczytać. O. Mam M4A1 Holy, więc bardzo fajnie. Z 5-1, więc nieźle nawet idzie. Ja myślę, że zaraz po tej rundce to już będzie wszystko. To jest drugi odcinek z Counter-Strike'a. Będzie ich jakieś ogółem 12. Jeśli ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie. Ja się jakimś wielkim skillem nie popisuję, wiem, ale też mi myszka słabo chodzi trochę. Zaczyna słabo chodzić. Trzeba baterię trzeba wymienić.
O, pięknie. Jak widzieliście, wygraliśmy lub nie widzieliście, <clears throat> bo się nam filmik przerwał i jeszcze dokończymy taką skrzyneczką. W sumie to nie jest z CS-a skrzyneczki, tylko z jakiejś stronki. Się otwiera skrzynki. No okej. Tworzymy sobie jakąś, nie wiem, może tą skrzynkę. Chroma 2, niech będzie tak na szybko. <clears throat> I myślę, że to by był koniec odcinka. Będzie? Jest AWP. U, D, World God. Mam takiego w CS-ie. Takiego w sumie też mam. <clears throat> Ale ogółem to teraz będę nagrywał farminga, no to cześć. Elo. Do następnego, mordeczko.
Look into my eyes, can't you see they're open wide? Would I lie to you, baby? Would I lie to you? Don't you know it's true?
And drift away.